A w dzisiejszym odcinku odpowiemy na pytanie o...
Ja już nie będę dużo mówić, bo przy poprzednim pytaniu zostałam obrażona w twarz.
Oczywiście.
No, czy zakładanie wkładki boli?
No, proszę bardzo. I co znowu teraz z fochem ja mam odpowiedzieć.
Proszę, nie.
Więc
Jak ktoś będzie chciał usłyszeć mnie, to proszę w komentarzach, ja tam skomentuję, się nie będę w ogóle już odzywać.
bardzo dobrze. Więc zakładanie wkładki. Słuchajcie, wkładka antykoncepcyjna to jest taki maleńki plastikowy element, który zakłada się do jamy macicy.
Będę tylko tak robić.
Czyli żeby coś założyć do jamy macicy, trzeba przejść przez kanał szyjki macicy. I teraz to jest ten etap, który może dawać dyskomfort. I oczywiście inaczej będzie to odczuwała kobieta, która 2 czy 3 razy rodziła drogami natury, inaczej będzie odczuwała to kobieta, która ma na przykład lat 20 albo 40, ale nigdy nie była w ciąży, tak?
Albo chociaż była w ciąży.
Więc oczywiście nie można mówić, że założenie wkładki to jest w ogóle tak się siada na fotelu i kompletnie nic, bo jeżeli bym to powiedział, to na pewno zaraz znajdzie się 50 pań, które zaraz powiedzą, że to są jakieś herezje. Więc oczywiście nie można powiedzieć, że to jest niebolesne z zero, natomiast stopień odczuwania tego dyskomfortu zależy od tego, jaka jest świadomość tego, co się będzie działo, czyli na ile lekarz uprzedzi, jak to wygląda, czy zastosujemy jakiś lek przeciwbólowy przed, tak i w jakim momencie cyklu jesteśmy, ponieważ optymalnie wkładkę zakłada się w trakcie krwawienia, co czasami powoduje duży dyskomfort psychiczny u pacjentki, że ma przyjść do ginekologa w trakcie miesiączki. Więc gwarantujemy uroczyście oboje, że dla każdego ginekologa widok krwi to jest nic nadzwyczajnego i dla nas to jest w ogóle żaden problem.
Widzieliśmy niejedną miesiączkę. Z P.
To nie jest, nie wiem, jakiś wstydliwy moment, czy jakiś dyskomfort psychiczny, czy cokolwiek innego. To jest normalny etap życia, moment i już.
Tym bardziej, jeśli was prosimy o to, żeby się zgłosić w trakcie miesiączki, bo takie jest zalecenie.
Oczywiście, że tak. I w ogóle się nie należy tego bać.
Czasami musimy zrobić USG w konkretnym momencie cyklu i ten moment cyklu wypada jeszcze w trakcie miesiączki, a czasami jakiś zabieg typu właśnie na przykład, znaczy właściwie tylko założenie wkładki, tak mi przychodzi na myśl.
Tak.
I to co, tak, chciałam tylko powiedzieć, żebyśmy tu uroczyście powiedzieli, że zakładamy również wkładki pacjentkom, które no nigdy nie były w ciąży.
Coś chciałeś powiedzieć. Nie rodziły. Tak, nie były w ciąży. I brak ciąży w przeszłości nie jest przeciwwskazaniem do wkładki. Stosowanie tamponów nie jest przeciwwskazaniem do wkładki. Tampony można stosować mając wkładkę. Kubeczki menstruacyjne można stosować mając wkładkę.
W trakcie seksu nie wypadnie wkładka.
Można uprawiać seks mając wkładkę. To S, OS, więc w ogóle to jest żaden problem.
Nawet ostry seks, jak ktoś lubi.
To jest jedna z metod antykoncepcji i tak naprawdę to jeżeli nie ma przeciwwskazań do jakiejś metody i omówimy sobie wszystkie, jakie są, to wy decydujecie o tym, którą metodę antykoncepcji chcecie, która dla was będzie najbardziej komfortowa.
Bardzo wygodna. Tak jest.
Kropka. A my mamy stwierdzić, czy nie ma przeciwwskazań, czy to jest dobry pomysł akurat taka metoda antykoncepcji, czy nie trzeba zasugerować jakiejś innej ze względu na przykład na, nie wiem, trądzik, czy jakieś inne, czy na przykład stan po jakichś wielu operacjach i dlatego taka czy inna będzie lepsza, czy inną chorobę współistniejącą.
Zbadać was.
I to taka jest nasza rola. Natomiast to, która metoda, jeżeli wam mówimy, którą możecie wybrać, to już wybór zostawiamy wam.
I wracając do pytania, bo doktor Lisiecki się trochę rozwlókł, to nie, nie boli.
<laughs> Dziękujemy.
<laughs> W zależności od pacjentki.
<laughs>